Witam serdecznie, z tej strony Tomasz Hulak, właściciel firmy Axon, a tym razem do oferty trafia Renault Scenic z 2012 roku. Samochód napędzany znanym i lubianym silnikiem 1.6 benzynowym o mocy 110 koni oraz połączony z manualną sześciobiegową skrzynią. Jest to już egzemplarz poliftowy, zgodnie z nomenklaturą Renault jest to lift tak zwany PH2. Moi mili, samochód ma bardzo niewielki przebieg, 130 tysięcy kilometrów w zaokrągleniu, co oczywiście jest potwierdzone stosowną dokumentacją serwisową i tak dalej. Macie podany numer VIN w ogłoszeniu, w galerii macie zdjęcie tabliczki znamionowej, więc możecie sprawdzać, weryfikować i tak dalej. Proszę Państwa, dla osób, które pierwszy raz trafiają na moje oferty, kilka informacji porządkowych. Po pierwsze, w czasie takiej prezentacji przejdziemy sobie wokół samochodu, sprawdzimy sobie powłokę lakierniczą, stan wizualny w zasadzie centymetr po centymetrze. Następnie szyby, wnętrze pojazdu, komora silnika, praca silnika. Wykonamy sobie taką krótką jazdę prezentacyjną i wszystko podsumujemy w kilku słowach. Komplet informacji, pełna galeria, pełna dokumentacja taka opisowa i tak dalej, plus pomiar grubości lakieru, taki profesjonalny z każdego elementu w kilku miejscach. To wszystko znajdziecie jak zwykle na mojej stronie www.axon-cars.pl. Kolejny temat. Samochód, jak i wszystkie moje, jest zarejestrowany. Jest to bardzo ważna sprawa. Samochodem można legalnie, bezpiecznie poruszać się po drogach, można wykonać legalną jazdę próbną, po czym wrócić sobie po zakupie w legalny sposób do domu. Na samochód wystawiana jest faktura, klient nie ponosi już żadnych kosztów, żadnych ukrytych opłat, po prostu cieszy się z zakupionego samochodu. Proszę Państwa, na koniec zachęcam do polubienia strony, do subskrypcji kanału i każda oferta, którą wrzucam, z automatu będzie pojawiała się na mojej stronie, a Wy od razu macie informację zwrotną, jeżeli subskrybujecie ją. Proszę Państwa, ostatni temat. Gdyby czegokolwiek brakowało w opisach, w tym, co Wam pokazuję, mówię i tak dalej, trzymamy się zasady, że nie ma głupich pytań. Bierzecie telefon do ręki, dzwonicie, postaram się na każde z tych pytań odpowiedzieć. Zapraszam do prezentacji. Przejdziemy sobie teraz wokół samochodu. Samochód przyjechał do kraju tak, jak go Państwo tutaj widzą. Z takich informacji dodatkowych materiał nagrywany jest w jakości 4K. Co to oznacza? Oznacza to, że mogą Państwo sobie odtwarzać go nawet na telewizorze. Ja to zawsze mówię i poczuć się tak, jakbyście tutaj ze mną robili te oględziny.
W mojej ocenie bardzo ładnie utrzymany. Wiadomo, ja to będę do znudzenia i na każdym filmie też to powtarzam. Samochód jest używany, ma prawo mieć mankamenty, zadrapania, ryski, jakieś zaprawki, poprawki, ale po to jest ten film, aby Państwo wyrobili sobie opinię. W mojej ocenie naprawdę wygląda bardzo fajnie. Sprawdzimy sobie teraz szyby. No i z tego co widzimy, szyby oryginalne. Przejdziemy sobie teraz do wnętrza samochodu. Samochód w wersji wyposażeniowej TomTom, czyli nawigacja, dodatkowo podgrzewane siedzenia, tempomat. W mojej ocenie środek bardzo ładnie utrzymany. Zresztą samochód ma niewielki przebieg. Wszystko oryginalnie, fabrycznie. Oczywiście, jeżeli ktoś ma ochotę, samochód z zestawem naprawczym, ale jak Państwo widzą, jest mulda, można sobie bez problemu włożyć koło i mieć zapas w postaci koła. Dobra, przejdziemy sobie teraz do komory. Przejdziemy sobie teraz do komory silnika. Posłuchamy, jak pracuje silnik. Jak Państwo widzą, silnik niemyty.
Proszę Państwa, jak już mówiłem na samym początku, samochód ma świetną historię serwisową. Zresztą to wszystko będzie na stronie pokazane, a dodatkowo jeszcze pragnę poinformować, samochód ma nowe tarcze i klocki hamulcowe z przodu, nowe tarcze i klocki hamulcowe z tyłu. Myślę, że zacny bonus, tak to można nazwać. Jak Państwo widzą, tutaj nie będziemy przedłużać. Silnik pracuje sobie cicho, równo, wycieków nie widzę. W mojej ocenie naprawdę fajnie. Teraz wykonamy sobie jazdę taką prezentacyjno-testową. Dla osób, które oglądały wcześniejsze oferty, trasa znana. Ja mimo wszystko dla osób, które pierwszy raz oglądają, uprzedzę. Nie będziemy robić żadnych testów prędkości i tak dalej. Wszystko zgodnie z przepisami. Zresztą, jak Państwo widzą, ruch spory. Chodzi o to, żeby zobaczyć, jak samochód zachowuje się na drodze, jaka jest cisza w samochodzie, jak samochód zachowuje się w trakcie hamowania, chociaż tutaj, tak jak już wcześniej wspominałem, mamy nowe tarcze, nowe klocki przód, tył, więc tutaj ten temat nam odpada. Tutaj sobie zawrócimy. Jak Państwo widzą, samochód prowadzi się świetnie, cisza, nigdzie go nie ściąga, prowadzi się pewnie. W tym miejscu standardowo zawracamy. Przyspiesza równo, dynamicznie.
Mamy ograniczenie znowu. Jak Państwo widzą, zresztą w mojej ocenie samochód prowadzi się świetnie, nie będziemy tego ciągnąć w nieskończoność. Dla przypomnienia, jak zwykle dodam, jedziemy w tej chwili od Katowic na skrzyżowaniu ze światłami, które za chwilę będzie przed nami. Skręcamy do mnie w lewo i za pierwszym budynkiem po prawej stronie w prawo jesteście Państwo u mnie. Ja zapraszam do podsumowania. Moi mili, krótkie podsumowanie. Jak widzieliście na filmie, samochód w mojej ocenie bardzo fajnie utrzymany. Zresztą sam przebieg niewielki, to już też o czymś świadczy. Dodatkowo serwisowany systematycznie. Jak już mówiłem, samochód ma nowe tarcze i klocki przód, nowe tarcze, klocki z tyłu. Opony w bardzo dobrym stanie. Bardzo fajnie utrzymany, bardzo fajnie serwisowany, zadbany samochód. To jest moja ocena. Wy, myślę, po obejrzeniu filmu wyrobicie sobie własną. Kilka informacji takich dla przypomnienia. Kompletna galeria, kompletny pomiar grubości lakieru i opis. To wszystko na mojej stronie. Jeżeli chodzi o jakiekolwiek pytania, nie ma głupich pytań, ja już to mówiłem wcześniej. Bierzecie telefon do ręki, dzwonicie, postaram się na każde odpowiedzieć. Raz jeszcze zachęcam do subskrypcji kanału, do polubienia kanału, wtedy będziecie na bieżąco z każdą moją ofertą. Życzę miłego dnia, popołudnia, wieczoru, kiedy tam oglądacie i zachęcam do zakupu. Proszę Państwa, jako że czasami pada pytanie, Panie Tomku, jak do Pana dojechać i tak dalej, postanowiłem nagrać krótki filmik. Ja w tej chwili stoję na drodze szybkiego ruchu od strony Katowic. Z przeciwka możecie dojechać od Skoczowa Wisły, z prawej strony można dojechać na przykład od Rybnika. Do mnie skręcamy teraz na tym skrzyżowaniu w lewo, zaczekamy sobie na zielone światło i zaraz zobaczą Państwo, podprowadzę Was pod samą bramę. Tak jak wspominałem, ja jadę od strony Katowic. Skręcamy w lewo. Po prawej stronie mamy pomarańczowo-morelowy budynek. Do mnie zaraz za tym budynkiem skręcamy w prawo.
Zresztą mają Państwo nawet na wjeździe strzałkę AXON-CARS i jedziemy w dół. Ja jestem w drugim rzędzie. Zresztą macie również z przodu logo firmy, numer telefonu i tyle. Proszę Państwa, dla przypomnienia tylko, proszę wcześniej dzwonić, nie zawsze jestem na miejscu, więc potwierdzamy, umawiamy się i wtedy dopiero przyjeżdżamy. Życzę miłego dnia.